Witam wszystkich, dzień dobry. W ogóle z góry chciałem przeprosić za kontekst dzisiejszego filmu, bo to nie będzie związane nic z mechaniką. Po prostu takie przemyślenia mam od wczorajszego dnia i coś tam we mnie się przelało chyba, jakaś czara goryczy. Mianowicie chciałem wam podzielić się z wami takimi moimi spostrzeżeniami a propos tego, co się dzieje na świecie, czyli na przykład tam tak zwanego Zielonego Ładu, tego wszystkiego, co wokół tego się dzieje. No i słuchajcie, tak na sam początek, żeby sobie to tak jakoś chronologicznie poukładać, to nie należę do osób, które myślą, czy są przekonane, że nie mamy się absolutnie czym martwić, tak? Nie, to daleki jestem od tego i daleki jestem od takiego myślenia, że a co tam, rób ta co chce ta, to zmiany klimatyczne zawsze były i to nie ma się czym przejmować, jest okej, wszystko jest w porządku. Nie. Mamy na pewno problem, jeśli nie my, nasze pokolenie, to kolejne na pewno za niego zapłacą. Jakoś tam powinniśmy do tego dążyć, aby to wszystko szło w dobrym kierunku. Natomiast no, nie w ten sposób, nie kosztem tych, którzy są na samym dole, czyli mnie na przykład i wielu innych, wielu mi podobnych, bo chyba takich ludzi jak ja są miliony. Słuchajcie, jeszcze wracając do tego wywodu na samym początku, bo dlaczego uważam, że nie mamy się czym martwić i że to się w końcu źle skończy dla nas jako ludzkości? Dlatego, że pomimo wszystko, że ograniczamy to zużycie energii, czy tam mamy coraz bardziej energooszczędne, wydajne maszyny, narzędzia, czy tam nawet samochody, które zużywają mniej paliwa, one są w stanie tego paliwa powiedzmy wykorzystać bardziej, tak, w iluś tam procentach i cały czas to idzie do przodu. O tyle zapotrzebowanie na to paliwo cały czas rośnie, więc bilans i tak wychodzi na minus. To nie trzeba być geniuszem, ja się tam na tym nie znam, więc w liczby i szczegóły nie będę się zagłębiał, natomiast obserwując choćby nawet to, co się dzieje, powiedzmy sobie w społeczeństwach, czyli nie ma już rodzin wielopokoleniowych, które mieszkają w jednym domu, to już jest rzadkość, każdy chce iść na swoje, jest to w sumie zrozumiałe, nikomu nie zabraniam, żeby nie było, tylko do tego właśnie, że tych domów przybywa, to wszystko potrzebuje energii, nawet jak tam się będą LEDy palić, świecić i jakieś piece energooszczędne, to mimo wszystko będą musiały tam pracować jakieś urządzenia, które tą energię będą pożytkowały, zużywały. Tak, jak już to mamy <laughs> ogarnięte mniej więcej, to teraz, póki mam to na gorąco, mnóstwo firm pojawiło się takich, które robią wam takie audyty. Jeśli jesteście właścicielami domów, To takie audyty energetyczne to się nazywa. No najczęściej takie firmy w swojej nazwie to tam mają jakiś człon eko z przodu albo z tyłu, albo w środku, to mniejsza o to. I zielony napis, który ma świadczyć o tym właśnie, że to wszystko dla waszego dobra i dla dobra planety. I słuchajcie, taki audyt został przeprowadzony u nas z ciekawości w sumie, bo wiadomo, że coś będzie trzeba ze źródłem ogrzewania zrobić prędzej czy później. Na razie korzystamy z kotła takiego, w którym pali się drewnem i on swoje lata już ma. Ma swoje lata i no prędzej czy później, czy w tym roku, czy w przyszłym, no skończy swoją żywotność i trzeba będzie do tego podejść, tak? A wiadomo, że takiego już nie kupimy. Będziemy musieli zmienić to źródło ogrzewania i nie dlatego, że ktoś mi każe, że ktoś mnie będzie przymuszał, tylko po prostu dlatego, że sam będę chciał. I teraz słuchajcie, wracając do tego audytu energetycznego, żeby wam tak przybliżyć, no jedna z tych firm właśnie zgłosiła się, że chciałaby taki audyt i wycenę nam zrobić wymiany takiego źródła ogrzewania, czyli tak zwanego pieca kotła CO. Paliwo, jakie wybraliśmy, no to drewno. A myślę, że z tego wszystkiego, co tam jest podane, to jest jeden z najrozsądniejszych paliw, jedno z najrozsądniejszych paliw, dlatego że zapewnia taką poniekąd nam niezależność, tak? Czyli gdzieś to paliwo można, myślę, że będzie zdobyć w taki czy inny sposób, bez większych problemów, bez względu na okoliczności. Pompa ciepła, słuchajcie, odpada ze względu na charakterystykę naszego budynku. Dom, pomimo że według wyliczeń tej firmy mamy ekologiczny, ponieważ mamy wymienione okna, termoizolację dodatkowo. Budynek, pomimo że był budowany dawno temu, to no jak na owe czasy ktoś tam pomyślał, bo jakiś taki, to się nazywa chyba wiórobeton, czyli taka suprema, czy coś takiego, no ja się tam nie znam na budowlance, ale to jeszcze w ścianę zostało wkładane w środek, czyli mamy tam od zewnątrz jakiś pustak, w środku ten wiórobeton i od środka cegła czerwona. No i jeszcze dodatkowo zewnętrzna izolacja ze styropianu. Dobra, do brzegu teraz tak, dom uznany jest jako ekologiczny, policzone powierzchnia grzewcza, no tam nie wiem, tak na okrągło to liczone, bo ja podałem obrys budynku, więc wyszło tam około 140 metrów kwadratowych. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? No i dobra, okna, wszystko to mamy w miarę, przeszłoby to, byłoby to. Chociaż wiadomo, że najlepiej trzeba by to wywalić teraz które dopiero skończyliśmy montować kilka lat temu i wstawić już takie z trzema szybami, bo ktoś tego narobił i chce to sprzedać. No i teraz tak, mówię o samej kotłowni, żeby była jasność, piec na drewno, który zgazowuje drzewo, drewno, czyli no jakoś tam nie znam się, mniejsza. No jest ekologiczny, ma te certyfikaty i naklejki wszystkie. Do tego bufor, bo taki piec musi pracować z buforem. I takie, słuchajcie, piec z tym buforem wraz z montażem, cena brutto, moi mili, to jest jakieś 57 tysięcy bez małego haczyka. Jakieś tam kilka stówek do tej kwoty brakowało. 57 tysięcy brutto, bez dotacji. Bez dotacji. No ten próg dotacji jest różny, to jeszcze nie wiadomo, bo chyba od marca to tam będzie ruszać. 100%, żeby dostać dotacji, nie trzeba by mieć dochodu w ogóle, albo musiałby on tam być na poziomie 1000 zł na osobę miesięcznie, no to wiadomo, że nie wiem, chyba ktoś, kto ma rentę alkoholową czy coś takiego, to mógłby się na to załapać, ale wtedy, jak sama pani, która robi audyt, przyznała, wtedy takie osoby najczęściej nie korzystają i tak z takich dotacji, bo nawet VAT, jak trzeba zapłacić od kwoty powiedzmy 50 paru tysięcy, te kilka procent VAT-u, no to nawet na to ich nie stać. Więc dalej jest tam, progi są chyba 50, 40%, a jeszcze 80% pomiędzy. No ale to trzeba odpowiednie warunki spełnić. <clears throat> Tak, jaki jest problem z dotacjami, przynajmniej ja jaki mam? Ano mam taki, że nic nie ma za darmo, tak? Jeśli coś ktoś daje, to prędzej czy później przyjdzie albo po jakąś przysługę, albo po coś, no trzeba będzie to odpracować. Albo na przykład kupuję sobie taki karnet na wejście do waszego domu bocznymi drzwiami, żeby wam sprawdzić co i jak w którym kącie. Więc zostańmy przy tej kwocie 57 tysięcy. Ja powiem wam, że no liczyłem się, że to nie będzie za darmo, ale kocioł 20 tam chyba kW został wyliczony i bufor 1000 litrów. No i oczywiście chcę wam jeszcze nadmienić, że to było zrobione siedząc przy stole, tak? I pisząc to wszystko na kartce. Nikt nie był, nie patrzył, jakie są warunki do zabudowy tej kotłowni, czy tam trzeba będzie coś przerobić, czy coś trzeba będzie tam, bo to różne rzeczy mogą wyjść w trakcie, więc to wszystko było na sucho policzone, więc ja liczę i myślę, że komuś tam nie będzie pasował kanał kominowy, albo tu, albo tam, coś tam trzeba będzie przerabiać, wiadomo jak to w starym budynku. No i do tej kwoty trzeba będzie sobie tam coś jeszcze na pewno doliczyć, więc tam wątpię, żebyśmy się zamknęli w kwocie 70 tysięcy.
No to tak, to powiecie, no ale 70 tysięcy i miałbyś czyste ręce. Nie, to jest 70 tysięcy i mamy kocioł, w którym nadal trzeba palić i nadal trzeba palić tym, czym palę do tej pory, czyli drewnem. I teraz tak, jakbym sobie chciał kupić drewna za równowartość 70 tysięcy, to uwierzcie mi, że w tym piecu, który jest, gdyby on czysto hipotetycznie przetrwał i był nadal sprawny, to za te 70 tysięcy tego drewna mnie starczyłoby do końca życia opalać ten dom bez najmniejszego problemu. Wiem, bo kupuję mniej więcej, wiem jakie to są koszty, po ile jest drzewo, jak to się wszystko rozkłada. Więc mam jakąś tam wyobraźnię, co i za ile. I takich, kochani moi mili ludzi jak ja, jest miliony z tym samym dylematem, czyli najlepsze lata swojego życia poświęciłem na to, aby mieć coś swojego, dom. No, cenę zapłaciła za to cała rodzina, bo jak się pewnie domyślacie albo nie, to wam powiem, że no, nie zarobiłem tych pieniędzy w kraju, żeby kupić swoje. I jakby tu powiedzieć, niewiele system, państwo jako państwo mi w tym pomogło, wręcz przeciwnie. Więc no, mam to tylko i wyłącznie dzięki pracy własnych rąk, później żony w międzyczasie, bo to wszystko tak się działo równolegle. Także cenę płaciła cała rodzina, córka, która dorastała, w zasadzie nie oglądając nas. Bywały przypadki, że nie było mnie w domu 6 miesięcy. Więc no, nie było to lekko, tak? No ale okej, to nie o żalach chodzi. Nie o to, żeby się, wiecie, żalić, bo każdy ma jakąś historię i nikt nie ma lekko. Generalnie chodzi mi o to, że jak już to mam, to teraz ktoś przychodzi i mówi mi, że masz zrobić to, to i to, bo jak nie, no to będą sankcje, no bo umówmy się, na razie jeszcze nikt nie chodzi i mandatów nie wkleja, no ale to jest tylko kwestia czasu. To jest kwestia, myślę, że nie lat, tylko miesięcy i to się zacznie. Więc wyrażam tu swoją naprawdę szczerą nadzieję i naprawdę to jest ostatnia deska ratunku, że to wszystko pierdolnie po prostu, że po prostu ludzie się jednak nie dadzą zrobić w jajo, że no gdzieś tam ten zdrowy rozsądek w końcu zacznie przez tych ludzi, którym się na razie wydaje, że wiedzą, co robią, bo dużo świadczy o tym, że oni w to wierzą, co robią. Więc, że gdzieś tam się otrząsną. Nie mówcie mi, że ci albo ci, bo to jest jeden grzyb, słuchajcie, to jest jedna zaraza. <laughs> Ludzie, którzy żyją od dekad właśnie z pokazywania palcem innym, co ma robić i w jakim momencie, po pewnym czasie się odklejają od rzeczywistości i to bez względu na stronę, po której są i opcje. Po prostu no, są odklejeni już. Oni nie mają wyobraźni, ile trzeba tutaj przestać, jak zryte trzeba mieć łapy, żeby zarobić tutaj 200, 300 czy 500 złotych. No skąd? To jest po prostu nie ich sprawa. Oni są od wyższych celów, więc no te cele na siłę próbują realizować. I teraz, żeby nie było, bo ktoś powie, no ale to przecież słuchaj, prędzej czy później cię to czeka i będziesz musiał to zrobić. No tak, ale jak sobie na szybko popatrzyłem wczoraj na ceny tych kotłów, no to myślę, że za 1/3, nie, nawet chyba nie, bo tam za 14 czy 15 tysięcy, czy nawet 12 znalazłem kocioł, który mocą, no, że tak powiem, odpowiadałby naszemu zapotrzebowaniu i z buforem. No pozostaje montaż jeszcze, tak, wiadomo, no ktoś powie, no ale myślę, że to ten montaż nawet gdyby kosztował, nie wiem, 10 tysięcy, no i to i tak zbliżylibyśmy się dopiero do połowy tej kwoty, a nie 70 tysięcy. I to bez łaski, bez noszenia kwitów w zębach, bez przynoszenia pitów, citów, streetów i innych papierków sprzed 50 lat wstecz, bo wiecie jak to jest. Nie wiadomo na jakich to wszystko będzie zasadach teraz, jak to ruszy, ale no na pewno łatwiej nie będzie, czyli ilość papierów na pewno się nie zmniejszy. Więc tak do brzegu, żeby dobrnąć już, to powiem wam, że no taki apel, no dajcie wy mi wszyscy święty spokój, pozwólcie mi pracować, ja sobie na to zarobię, sam sobie to zrobię, bez czyjejś łaski, bez tego, żeby mi ktoś właził do domu, zaglądał, co u mnie w którym rogu stoi, bo to po prostu, tak jak mówię, no krew się zaczyna w człowieku gotować i myśli sobie, kurczę, no słuchajcie, ja nie wiem, ale nie jestem stary, ale swoje już w życiu widziałem, nie? Trochę tam już po tym świecie chodzę i trochę kaszy człowiek zjadł, ale jakby tak nawet 20 lat temu ktoś mi powiedział, o czym my dzisiaj będziemy dyskutować, to bym wtedy się puknął w głowę i bym chyba nie wierzył. No po prostu No jest to dla mnie absurd po prostu, który jest poganiany kolejnym absurdem i wszyscy klaszczą i wszyscy się uśmiechają i każdy mówi, że jest okej. Masakra po prostu. Nie wiem, czy tylko ja tak myślę, chociaż nie, no bo jak się tak rozmawia z ludźmi z różnych środowisk, zresztą tak wam powiem na koniec już całkiem, że osoba, która była wczoraj u nas na tym audycie, tak już po tych wyliczeniach, po tych przedstawieniu nam tych kwot, a było przy tym kilka osób, cała rodzina, że tak powiem, i jak w międzyczasie, jak myśmy zęby i szczęki z podłogi zbierali, to pani sama przyznała, że nie wierzy w to i że to dla niej jest abstrakcja, jeśli chodzi o ceny, i ona rozumie, skąd ludzie, którzy, tak jak w naszym regionie, powiedzmy sobie, no nie wiem, nie ma chyba zakładu, który płaci więcej niż minimum, czyli to, co musi, ewentualnie plus jakaś uznaniowa premia, która jest, wiecie, takim, no uznaniowa to uznaniowa, jest albo nie ma, wyrobisz albo nie wyrobisz, czyli tam kilka stówek w tą czy w tą. No ale to, czyli na rękę w dzisiejszych czasach to tam powiedzmy będzie 3,5, może stówka plus minus, tak? No to teraz sobie weźcie takie dwie osoby, nawet które pracują za taką kwotę i one mają wziąć kredyt na 60 czy 70 tysięcy i w międzyczasie żyć jeszcze, płacąc ratę kredytu, skoro wiem, że tak jest, bo sam na tym wozie jadę, że tak powiem, no znam to życie od podszewki i niejednokrotnie ci ludzie, no mamy problem, żeby na przykład kupić używany samochód za 15-20 tysięcy, odłożyć te pieniądze, żeby mieć do tej pracy czym dojeżdżać, tak? A tu jeszcze kredyt na 70 powiedzmy tysięcy, no bo jest Zielony Ład. Nie wiem, pytanie tylko, wszystko tam na górze ok z wami? I słuchajcie, jeszcze tak na potwierdzenie tego, że tym ignorantem nie jestem, takim ekologicznym, że tak powiem, no to korzystamy z instalacji fotowoltaicznej, którą mamy już od kilku dobrych lat i nie zakładałem tej instalacji wtedy dlatego, że ktoś mnie przymuszał czy mi nakazywał, tylko po prostu warunki były sprzyjające, ceny dostępne, więc po prostu za swoje taką instalację zamontowaliśmy. I sprawdza się, to jest to na starych zasadach, czyli ze 100% 80% energii wytworzonej mają Wam oddać. I no i tyle. I tam są jakieś opłaty taryfowe, przesyłowe, kilkaset złotych rocznie, czy do ubiegłego roku było gdzieś to kwota około 600 złotych na rok, tak? No sama instalacja kosztowała tam 20 parę tysięcy, no ale okej, przy dzisiejszych cenach prądu jest to realne, że w ciągu kilku lat ta inwestycja się zwróci. Natomiast Nie wyobrażam sobie sytuacji, w której dzisiaj ktoś przychodzi i mówi mi tak, że mam 60-70 tysięcy wyjąć i kocioł sobie kupić, który, jak się pewnie domyślacie, nie będzie służył tak jak ten, który pracuje już tam 20 czy 22 lata, tylko pewnie żywotność takiego kotła jest obliczona na lata gwarancji plus minus 2-3 lata i koniec. I kolejne pieniądze trzeba będzie na to wywalić, bo się taki kocioł po prostu rozszczelni. A wiem z doświadczenia, że nawet takie bez, że tak powiem, pozaklasowe, czy tam jakieś takie popularne kotły, które ludzie wymieniali, kiedy jeszcze można było, czyli kilka lat temu, no to już nie mają żywotności 20 czy 30 lat, czy często 40, tylko to są rzeczy, które no 5-10 lat maksymalnie i koniec, i jest sito z takiego kotła.